Na nadzwyczajnym zebraniu członków klubu Mamry w dniu dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dziewiątego roku. Zgłoszono do wyboru następujących kandydatów: Marek Barczak, Sławomir Danik, Krzysztof Jabłoński, Janusz Sygnowski. Komisja w składzie: przewodniczący Henryk Jurczyk, członek Marek Sześciło, członek Mirosław Murawski. Murawski stwierdza: głosowało czterdziestu czterech członków klubu G K S Mamry uprawnionych do głosowania zgodnie z listą obecności. Głosów ważnych czterdzieści cztery. Poszczególni kandydaci uzyskali następujące ilości głosów. Marek Barczak trzydzieści głosów, Sławomir Danik trzydzieści pięć, Krzysztof Jabłoński trzydzieści cztery, Janusz Sygnowski czterdzieści dwa. Komisja stwierdza, że wszyscy kandydaci zostali wybrani do zarządu Giżyckiego Klubu Sportowego Mamry. Podpisy członków komisji. Gratuluję wyboru.
Dziękuję panu wszystkim za udział w zebraniu.